Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w następnym odcinku z House Flippera. Oczywiście podążamy do naszego komputera i wchodzimy na pocztę. I tak, co my tutaj mamy? Niezbędna dodatkowa łazienka, dobudowa ściany, łazienka i warsztat, do odnowy, porządki świąteczne i znowu nadeszły święta. Może wejdźmy na te porządki świąteczne. I co my tutaj mamy? Hej, zbliżają się święta, ja mam problem. Moi rodzice wyjechali w delegację, zostawiając mi wolną chatę jakiś miesiąc temu, ale wkrótce wracają na święta. W domu wciąż są ślady ostatniej imprezy, kilku poprzednich zresztą też. Wiesz, moja mama ma idealistyczną wizję świąt, przepraszam, w której cały dom i wszystkie okna lśnią, a wszędzie wiszą świąteczne dekoracje. Nie dam rady wszystkiego sama przygotować. Pomocy. Arnie Bell. Dobra, no to co, chodźmy dziewczynie pomóc. No cóż, zaimprezowała, poleciała, popłynęła, <laughs> jak to się mówi. No i skończyła marnie, także chodźmy jej tutaj pomóc. Jest zima! Faktycznie jest zima, kochani, tak jak właśnie tutaj powinno być na święta. I jest ciemno. Jest ciemno, mamy północ. I dobra, tak to wygląda. No to chodźmy, możemy zapalić światło oczywiście, prawda? No bo masz światło w domu. Ojej. Ojej. No to ładnie pobalowaliście, tyle wam powiem. Ale ogólnie dom wygląda całkiem w porządku, no. Tylko po prostu aha, tutaj są takie światła, że No dobra, ojeju, ile alkoholu, ojeju, stara pizza, alkohol, puszki, wszystko, rany boskie, twoi rodzice by się przekręcili, gdyby to zobaczyli. Rany kogo to faktycznie impreza, ojeju, no impreza była gruba. To trzeba przyznać, była hardkorowo gruba i to, o Jezu, jaki chlew i ty tu żyjesz, ty tu mieszkasz, rany boskie, no dramat. Jezu. Imprezowaliście, tak? <laughs> Jestem ciekawa. No ja nie należę akurat do jakichś imprezowych osób. Wiadomo, człowiek się bawi, ale no nie aż tak. No nie, nie, ja tak, no nie, kurde, chyba jednak jestem spokojna. Dobra. I sprzątanko, sprzątanko, trzeba to wszystko wyczyścić, żeby jej rodzice tutaj się, no żeby w głowę nie zachodzili, co ta ich córka zrobiła. Tak, bo to była chyba córka, prawda? Czy nie? Czy sobie znowu pomieszałam coś? Dobra, umyjemy ci okienko, aczkolwiek no wyglądałoby, jakby było zaszronione, niżeli brudne, no ale dobra, szron mamy z zewnątrz. Tutaj, w tym przypadku. No bo wiecie, czasami to szron zaleci do domu, w zależności chyba co tam z oknami się dzieje, nie? <laughs> Chyba tak się zdarza. Dobra. No i co? Otwórz. Aha, tutaj możemy, dobra, pootwierać sobie. A na zewnątrz tutaj coś napaskudziliście, czy nie? Zbóje jedne. Chyba nie, chyba jest git. Dobra, wejdźmy tu w takim razie. O matko, ojeju.
Nie da się tutaj pościelać łóżka? Nie da się chyba. Światełko, światełko. Na szczęście chyba za prąd płacisz, skoro światło mamy. Pewnie rodzice ci kasiurkę wydają, a ty co? Chlejesz po kątach ze znajomymi. Mhm. I żresz pizzę. Dobra. No, będzie czysto, będzie czysto. Powiem wam, że gdyby tak się sprzątało w życiu realnym, to ja bym była zachwycona, bo ja nie należę do osób, które kochają sprzątać. Ej, no, tak. <laughs> No nie, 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 no nie. Dobra, to okno jest względnie czyste. Dobra, wiszące lampki śnieżynka długie, czyli tutaj mamy zakupić, tak? Rozumiem. Mamy zakupić takie lampeczki. Lampeczki gdzieś, nie wiem, tu. O, śnieżynki. Dobra. Ojejku, jejku, ja bym chciała tak tu, żeby tak w miarę równo się to prezentowało, aczkolwiek mogę tu przez środeczek, o, właśnie, coś takiego. Dobra, nara i nara, czyli tutaj chyba jest 100%, nie? Tutaj jest 100%, dobra, tu jest gituwa, także możemy wyjść stąd i idziemy dalej. Ogólnie tu jest całkiem sporo pomieszczeń i oczywiście nawet chleb zrobiliście w garażu, nie no, rany koguta. Dobre agenty, dobre. Dobrzy są, powiem wam, tak zasyfić chatę to nie. Masakra. Okej, ale tutaj mamy garaż ogarnięty, także wychodzimy. Na szczęście tutaj nie było aż takiej tragedii. Trzeba przyznać. Mogło być gorzej. No dobra, wchodzimy teraz tutaj. I co? Gdzie jest światełko? A tu jest czysto. No, jedyny pokój, pewnie jej sypialnia, nie? W której jest czysto. Dobra. No to co? Musimy tutaj poogarniać. Szeroka zasłona. Jakie ty miałaś tu łóżko, kolor, kobieto? Czerwone. Czerwone jak wino. Ale jest takie, o. To ja myślę, że takie byśmy mogli tutaj sobie powiesić ładnie. <clears throat> I zamontuj. Okej. Świetnie. Patrzcie. To znaczy akurat karnisze to ja umiem. W prywatnym życiu też zamontować, także wiecie, żeby nie było. Wieniec adwentowy, XL. Ale co, wszystko do tego pokoju? No dobra, to może tu w takim razie. Dzwoneczki. No niech będą takie, tylko co, cały pokój będzie taki zawalony. No to może, nie wiem, tu. W takim razie. Wiszące lampki. No to weźmy takie czerwone może tym razem, nie? Mhm. Aha, i to wszystko na ścianie jest. No dobra, no myślałam, że tak, wiecie, będzie bardziej tak, nie wiem, ozdoby, nie w sensie.
No tak. Słabo trochę. Wiszące lampki, duża gwiazda. Duża gwiazda, no to może biała niechaj będzie. I ile ich mogę wziąć? Dwie tylko? To tak, dobra, tu niech będą. I ostatnia gwiazda betlejemska. O Jezu, to są tak piękne kwiaty, ja je kocham. Naprawdę i w utrzymaniu są łatwe. <laughs> To może dlatego ja je tak ubóstwiam, nie? <laughs> Okej. To tutaj byśmy mieli ogarnięte. Wyczyść zabrudzenia. Gdzie tu jest syf jeszcze? Bo już mi ślepa jest. Nie widzę. Czasem nie wiem, co to są te placki. Nie wiem. Naprawdę. To jest czysto, więc ja nie wiem, czy ja tu powinnam zaglądać w ogóle. Okej, czyli rozumiem, że w całym domu trzeba tutaj powiesić takie różne świąteczne duperele. Ja nie wiem, ja się chyba nie nadaję do ozdabiania, także może to kiepskawo wyglądać. Muszę przyznać. <laughs> Także ja nie wiem, gdzieś takie rzeczy daję. Ale dobra, no jakoś to będzie wyglądać. Chyba bez sensu to zrobiłam trochę, to może nad drzwiami. Dobra. Duża paczuszka na prezent. Duża paczuszka na prezent. Dobra, no to może tutaj gdzieś wrzucimy, o. Prezent średni. Okej. Niech to tak leży. O i... Okej. Lampeczki to może takie niebieskie? Ja się nie nadaję do ozdabiania. No widzicie, jak to tragicznie wygląda w moim przypadku. Ja nie wiem, gdzie się takie rzeczy ozdabia. Nie wiem. <laughs> O, może tu? Tak o? Nie, nie mogę tak o. No powiem wam, że szału to nie robi. Także nie nadaje się do ozdabiania, to na pewno. Nie oszukujmy się. <laughs> Nie wiem, gdzie to wciorać tu. Może tu. O, dobra. Byle, no nie, myślę, że inni by to ładniej zrobili. Jemioła, gdzie jemioła? Gdzie się będziecie całować? Może tu. Dobra. A, dziadek do orzechów, ale hit, jaki czad. Ja bym dała nad kominkiem. Mogę tu? O, tu. Tylko o. O, jo, ale fajnie. Podoba mi się, to mi się podoba. Śnieżna kula też nad kominkiem powinna być. O. Tak.
A to? Dobra, może tu. I choinka. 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 Ja nie wiem, gdzie choinki wrzucić. Tu chyba tu tylko może być. Tak będzie zostawione wszystko. No i piękna gwiazda betlejemska. To musi być tu. Dobra. Okej. Więcej? Mogę? <gasps> To jeszcze tu chcę. O. Jeszcze jedna. To. O! Skoczysz. <laughs> Zeskoczysz, wskoczysz i zeskoczysz. Dobra. To... A nie, tu. Tu. Tu będzie fajnie. O. Dobra. I gdzie jest brudno? Dawaj szmatę. Jedziemy z tym, bo ja nie wiem, gdzie tu jest brudno, ale gdzieś jest. Już posprzątałam? Serio? Ale to ja wszystko zrobiłam? Nie wiem. Tu jest okej. O Jezu, tu jak jest... Pominęłam łazienkę. Wyczyść okno, chodź. Chodź, szorujemy, szorowanko okienko. Dobra, pięknie, czyściusieńko. Zrobiłam wszystko już. A szybko. No dobra. Wychodzę. Nara. <laughs> Nara, kochani, nara. Także ukończyliśmy dwa koła, zarobiliśmy. Świetnie, no to posprzątałam dom i przygotowałam go na święta. W ogóle tęsknicie za świętami? Lubicie święta Bożego Narodzenia? A może jesteście innej wiary i macie inne święta? Jestem tego ciekawa, dajcie znać. No. No to co? Farbę zostawiamy, jeszcze nie wyschła, także jest dobrze. <laughs> I oczywiście zakończamy tutaj przed naszym domem. Zawsze to jest jedna misyjka jakby na odcineczek. Także co? Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli wam się podobało, jeśli chcecie więcej odcinków. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Cześć!